Witam, Gosia Jankowska, Centrum PISOP. Naszym pomysłem jest to, żeby stworzyć bazę, która będzie skupiać organizacje pozarządowe, które przychodzą. Zajmujemy się szkoleniami, doradztwem, konferencjami i mamy dla nich pakiet darmowych szkoleń i ofertę, która tak naprawdę może pozwolić im jeszcze lepiej funkcjonować i chcemy do nich trafić. Żeby do nich trafić, chcielibyśmy stworzyć bazę taką, że organizacje do nas się zapisują, przychodzą na jakieś szkolenia, my patrzymy, na jakich szkoleniach byli, na jakich nie, co by potrzebowali. Na takiej zasadzie. Musiałoby być to bardzo proste urządzenie dla organizacji, czyli ten panel dla uczestnika powinien być najprostszy, najważniejsze informacje, jakie my potrzebujemy. Z drugiej strony też myśleliśmy o tym, żebyśmy mogli dodawać kolejne wydarzenia, konferencje, żeby to wszystko razem było połączone ze sobą, żeby organizacja wiedziała, na czym była, ale też taką część z tej bazy, żeby się generowała na stronach, gdzie by była informacja o tym, jakie wydarzenia się zbliżają, czyli jakby żeby te wszystkie szkolenia tak naprawdę dotyczące funkcjonowania organizacji pozarządowej też było w jednym miejscu, tak jak Monika mówiła o tych wszystkich eventach, które się organizuje w Poznaniu. Organizacje pozarządowe robią tego dużo, jest tego wiele, trudno jest znaleźć informacje. Tak samo organizacje pozarządowe często są zaskoczone, że jakieś darmowe szkolenia dla nich są organizowane, bo nie mają jak do takich informacji dotrzeć, a tak naprawdę oferta jest dość duża, żeby do jakby jeszcze lepiej zacząć funkcjonować, żeby mieć jakieś wsparcie z zewnątrz. I to tak naprawdę byłby nasz pomysł, żeby ta baza po prostu skupiała organizacje pozarządowe, które chcą dodatkowo się rozwijać, dodatkowo przychodzić na szkolenia, która mogłaby być dla nas źródłem informacji, co można takim organizacjom zaoferować. Dodatkowo też młode organizacje mogłyby też właśnie znaleźć w tej bazie informacje o kolejnych szkoleniach. Więc tak naprawdę w 2 minuty cały pomysł.
Rzuć okiem, czy tam dobrze to zapisaliśmy.
Ostatni paragraf.
Tak.
Znaczy bardziej, Gosiu, nie chodzi o to, że zapisanie się, bo tutaj w Periti mamy bardziej same wydarzenia, a czy to by nie chodziło o to, żeby to była...
Tak, to jest to narzędzie, że tak, to narzędzie, które chciałaby stworzyć Peritia, to jest, tak jak dziewczyny mówiły, na przykład dla Jana Kowalskiego albo dla organizacji, które organizują event i potrzebuje osoby, które przyjdą.
No.
Natomiast to urządzenie, o którym, czyli ta aplikacja, o której my myślimy, to raczej by była dla takich organizacji, które coś organizują dla NGO-sów, że ta informacja idzie właśnie do organizacji pozarządowych i ona skupia jakby szkolenia, konferencje, takie rzeczy, z których jakby organizacje mogą skorzystać, ale z tej formy formalnej, nie?
Do czego zmierzam? Mam wrażenie, że z technicznego punktu widzenia oba te rozwiązania to jest to samo rozwiązanie, tylko targetowane do różnych grup.
Mhm.
Mhm.
I różnica jest czysto nie wiem, taka
Konfiguracyjna.
Mhm.
wizualna, tak? To znaczy tu jest i wydaje mi się, że można by stworzyć jedno rozwiązanie, które by spełniało wszystkie te założenia i tylko na przykład stworzyć filtr.
Okej. Które by działało na... Mhm.
Skoro tam mają być filtry, to stworzyć filtr dla NGO, dla edukacji, dla i tak dalej, i tak dalej, tak?
Mhm. Dobra, a czy to urządzenie, które by powstało, łącząc te dwa pomysły, mogłoby mieć taki panel dla organizacji, które zajmują się jakby szkoleniami, czyli możliwość taką, że moglibyśmy tam stworzyć sobie formularze zgłoszeniowe, które by się zaciągały od razu do nas do bazy.
To już pytanie, jak to sobie rozplanujemy, tylko o to mi chodzi, żeby może się Peritia i PISOP zastanowiły wspólnie, czy nie da się tego połączyć, tak?
Mhm.
Bo mam wrażenie, że jest duża część wspólna tych pomysłów i może sensowne byłoby połączenie tego i zrobienie po prostu tego w jednej grupie razem, tak?
I zrobić po prostu jedno duże... Mhm. Mhm.
Zwłaszcza, że istnieje kilka rozwiązań na otwartych licencjach, które już można rozwinąć i po
Można by dostosować.
Mhm.
prostu dopisać raptem kilka funkcji.
Mhm.
Okej.
Dobra.
Super.
Eee.